Earborn Media.
Sky Therapy. Zatankuj, odpal, leć, doświadczaj. Na serię zapraszają Basia Badura i Paweł Lojak Kozarzewski. Więcej informacji na stronie w w w kropka sky therapy kropka p l.
Wielokrotnie podkreślamy w naszym podcaście motoparalotniowym, że najważniejsze jest, abyśmy nigdy nie zapominali o kwestiach bezpieczeństwa. Nie mamy tu na myśli tylko aspektów technicznych i odpowiedniego przygotowania sprzętu, ale także bezpieczeństwo w przestrzeni powietrznej. Prawo lotnicze zobowiązuje nas do przestrzegania szeregu zasad, między innymi respektowania stref. Każdy z nas na kursie uczył się rozszyfrowywać skróty C T R, T M A, E P P czy E P D. Przed wykonaniem lotu musimy mieć przede wszystkim wiedzę, gdzie znajdują się najbliższe strefy oraz jaką mamy wysokość sufitu. Jeśli nurtują Was kwestie związane ze zgłaszaniem lotów odpowiednim służbom, ten odcinek jest właśnie dla Was. Naszym gościem jest Piotr Mazurkiewicz z F I S-u. A, i jeszcze dodam, że na końcu odcinka możecie posłuchać wzorcowego zgłoszenia lotu do F I S. Witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I zaczniemy od pierwszego naszego pytania. Czy masz jakieś korzenie lotnicze?
Korzeni lotniczych jako takich nie mam, nie posiadam sam licencji ani turystycznej, ani zawodowej do latania jakimkolwiek urządzeniem lotniczym. Nawet nie posiadam e, świadectwa kwalifikacji do latania dronem. E, no ale generalnie jestem pasjonatem, lubię lotnictwo, od zawsze się nim interesowałem i no i tak tu pracuję.
A w, w rodzinie, w rodzinie jakieś korzenie lotnicze, ktoś z rodziny?
Nie, też nie, też nie, też nie.
Czyli pionier.
Można tak powiedzieć, chociaż mój starszy brat troszeczkę wcześniej zaczął karierę lotniczą, bo on e, latał na załodze w, w, jako steward.
Mhm. F I S. Co tak naprawdę oznacza ten skrót i czym się zajmujecie?
Jest to e, Służba Informacji Powietrznej, e, z angielskiego Flight Information Service. Zajmujemy się e, udzielaniem informacji w przestrzeni niekontrolowanej, w polskiej przestrzeni powietrznej, czyli innymi słowy mówiąc, w przestrzeni klasy G.
Czy od zawsze chciałeś pracować w F I S-ie? Czy to jest przypadek, że tam się znalazłeś? Bo taka ścieżka kariery dosyć oryginalna.
Tak, tak. Nie od zawsze chciałem pracować na F I S-ie. To zbieg różnych fortunnych i niefortunnych wydarzeń mnie tam, mnie tam skierował. Tak naprawdę to do Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej dostałem się na kurs kontrolera ruchu lotniczego, a później w wyniku pewnego splotu wydarzeń przekwalifikowałem się na informatora Służby Informacji Powietrznej.
A jak długo tam już pracujesz?
Na F I S-ie od pięciu lat, około pięciu lat.
A jak to w ogóle jest? Czy wy jesteście kontrolerami jako pracownicy na F I S-ie, czy inaczej wasza funkcja się nazywa?
My jesteśmy informatorami Służby Informacji Powietrznej. Od kontrolerów różnimy się tym, przede wszystkim przestrzenią, w jakiej operujemy. Oni operują w przestrzeni kontrolowanej, my w przestrzeni niekontrolowanej i nasze uprawnienia nie pozwalają nam nakazywać czegokolwiek dowódcom statków powietrznych. Możemy jedynie informować i przekazywać zezwolenia kontrolera ruchu lotniczego, jeśli chodzi o na przykład wlot w przestrzeń kontrolowaną. Tam rządzi on i tam on wydaje instrukcje i zezwolenia. My tylko informacje.
Czyli jak informator F I S-u powie, że nie mogę lecieć dwieście metrów, więcej jak dwieście metrów i polecę wyżej, to tak naprawdę ty mnie tylko poinformowałeś, nie to, że zakazałeś mi tam lecieć.
Zgadza się, dokładnie tak.
No i jak wygląda ta praca? Po prostu wchodzisz, siadasz za biurkiem, odbierasz telefon, sprawdzasz na radarze? Jak to mniej więcej tak ogólnikowo oczywiście wygląda?
Technicznie.
Tak.
Wygląda to tak, że na, na początku dyżuru musimy e, przejść taką samą odprawę, zapoznać się z zmianami w przestrzeni, z zajętością przestrzeni, z tym jak będzie i wszystkimi innymi informacjami technicznymi, uwarunkowaniami, które mogły się zmienić od naszego ostatniego dyżuru. Potwierdzamy to, no i rozpisujemy grafik, sprawdzamy jak siedzimy, w sensie roster nasz dzienny, dobowy, w którym, w którym momencie dnia siedzimy, zapewniamy służbę i do, do roboty.
To jeszcze z takich kwestii organizacyjnych, ile jest sektorów F I S w Polsce aktualnie i w którym ty pracujesz?
Sektorów jako takich jest pięć. Warszawa, Olsztyn, Kraków, Poznań oraz Gdańsk. Warszawa z Olsztynem są połączone i zapewniamy tą służbę z Centrum Zarządzania Ruchem Lotniczym w Warszawie. I to na tych sektorach dwóch pracuję.
Bo często dzwoniąc właśnie, zgłaszając loty, często słyszymy właśnie F I S Warszawa i Olsztyn. Wcześniej było to tak, że niektórzy się zgłaszali tylko Olsztyn, gdy dzwoniliśmy na ten numer, ale to też trzeba przyznać, że czy dzwonimy na Olsztyn, czy na Warszawę, to tak naprawdę dzwonimy na to samo biurka, tak?
Zgadza się, zgadza się, zgadza się. Te sektory są połączone. Najczęściej pracujemy w parach. Ogólnie pracujemy w parach. Asystent informatora oraz informator Służby Informacji Powietrznej. Natomiast dla tych dwóch sektorów akurat najczęściej mamy jednego asystenta, także on zajmuje się odbieraniem telefonów i to on dlatego przedstawia się czasami Warszawa, czasami Warszawa i Olsztyn. Chociaż zdarzają się też sytuacje w sezonie, kiedy mamy rozłączone te stanowiska i jest zarówno asystent warszawski, jak i asystent olsztyński.
A czy to jest problem, że jeżeli na przykład pilot motoparalotniowy nie wie, w którym sektorze się znajduje i dzwoni przez przypadek na inny sektor, to jesteście w stanie mu pomóc, czy musicie go odesłać na inny numer telefonu, żeby się skontaktował ze swoim sektorem?
Jeżeli jest to w sektorze warszawsko-olsztyńskim, to nie ma takiego problemu. Jeżeli zadzwoni przez przypadek na Warszawę i nawet mamy rozłączone sektory, no to na pewno asystent, odpowiedni asystent czy przeciwnego sektora też jest w stanie przyjąć od niego informację, pomóc mu sprawdzić zajętość przestrzeni. Natomiast jeśli zadzwoni do nas na przykład paralotniarz z Krakowa, no to już wtedy odsyłamy go do, do sektora krakowskiego.
A powiedz mi, czy warto w ogóle zgłaszać taki lot, zanim go wykonamy? Czy warto dzwonić na F I S i powiedzieć, gdzie się chce lecieć i jak wysoko?
Moim zdaniem jak najbardziej. Zawsze im więcej zdobędziemy informacji przed lotem, tym bezpieczniej, tym lepiej. No, być może nie jesteśmy w stanie sprawdzić pewnych informacji, może coś się zmieniło od momentu, w którym y, zaglądaliśmy w A U P czy w U U P, czyli te dokumenty, w których możemy sprawdzić zajętość przestrzeni. Może y, dzieją się jakieś rzeczy, które ograniczyły działalność lotniczą notamem na przykład. My te informacje mamy jakby na bieżąco, więc y, jak najbardziej polecam, zachęcam i czy to do nas, czy to do A S M-u, czyli komórki zajmującej się stricte zajętością przestrzeni, zawsze taki telefon warto wykonać.
Już tak w praktyce, jak to w takim razie wychodzi? Często dzwonią paralotniarze, motoparalotniarze do was, żeby zgłosić swój lot, czy tak nieśmiało?
W sezonie mamy takich telefonów bardzo, bardzo dużo. Zdarza się, pewnie to zresztą wiecie, że paralotniarze głównie latają i rano, i pod wieczór. <laughs> Więc gdzieś około godziny osiemnastej rozpoczyna się nasza godzina telefoniczna, jak to ją nazywamy. I od osiemnastej do dziewiętnastej w zasadzie myślę, że przez około pół godziny z całej tej godziny asystent odbiera telefony od paralotniarzy i zapisuje wszystkie te informacje.
No, no właśnie. I odbieracie telefon. Co ja powinnam wiedzieć? Jakie informacje powinnam wam przekazać, zgłaszając swój lot, żeby to zgłoszenie było skuteczne i dobrze zrobione?
Przede wszystkim miejsce i trasę, i trasę lotu, godzinę startu, wysokość, na jakiej będzie ten lot się odbywał, no i czas, jaki chcielibyśmy poświęcić na, na wykonywanie tych lotów.
A czy zgłoszenie lotu jest obowiązkowe w polskim prawie, czy to jest dobrowolne chęć pilota, żeby coś takiego zgłosić?
Tylko w strefach przy lotniskach, w tak zwanych R M Z-ach jest to obowiązkowe. Przy Warszawie taki R M Z jest tutaj w okolicy Warszawy jest aktywny dwadzieścia cztery godziny na dobę. Natomiast przy lotniskach kontrolowanych innych zdarza się, że w czasie aktywności jakby tych lotnisk te strefy nie są, nie są aktywne, gdyż jest tam przestrzeń kontrolowana. Natomiast poza godzinami pracy takich lotnisk również trzeba do nas zadzwonić. To też jest taka strefa obowiązkowej łączności i jeżeli chce się wykonywać w tej strefie loty, to również trzeba do nas się zgłosić, a poza tym to już nie jest obowiązkowe.
To ciekawe, co powiedziałeś, czyli każdy pilot latający w R M Z-cie, bo mamy dość aktywne grupy pilotów właśnie w tej strefie R M Z, czyli piloci latający pod Warszawą powinni zgłaszać te loty jakby w taki sposób obowiązkowy, tak?
Oczywiście.
Myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent pilotów latających w okolicach Radzymina, Serocka, Wilan, no Wilanów to nie, bo tam zgłaszane są te loty, ale oni nie mają pojęcia, że muszą zgłaszać w R M Z obowiązkowo każdy lot, bo wiele pilotów po prostu leci. Ja zawsze jak jestem u siebie i zgłaszam, to nie pamiętam kiedy nie dostałem informacji, że proszę uważać, bo jest wzmożony ruch, no bo wszyscy latają nad Zegrze samolotami, robią tam kręgi i tak dalej, a oprócz tego jeszcze jest strefa spadochronowa Chrzynno i czasami te kręgi różnie robią, ale to jest naprawdę fajne, że powiedzieliśmy coś, co piloci nie zdawali sobie może sprawy.
No dobrze jest zadzwonić, będą dzwonić, będzie dobrze, no będą, na pewno będzie du- du- dużo lepiej. No wiadomo, że jest to wymagane, nikt tego nie będzie sprawdzał na pewno.
Mhm.
No ale, no ale warto, to warto zadzwonić.
A macie dużo tych incydentów, gdzie na przykład jakiś inny statek powietrzny informuje, że widzi motoparalotniarza i nie macie zgłoszenia?
No nie, nie, naprawdę nie.
W takim sezonie?
To są sporadyczne rzeczy. Czasami się ktoś z, z, zapyta, wtedy sprawdzamy w na naszych zapiskach i rzeczywiście ktoś tam, no powiedzmy z dziesięć dwadzieścia kilometrów, może dziesięć mil e, odleciał od tego miejsca, w którym miał wykonywać te, te loty, no ale to poszperamy, poszperamy, poszukamy i tam wtedy powiemy pilotowi dokładnie, co to tam jest, do jakiej wysokości zgłaszało loty.
A powiedz mi, jak wy to robicie, jak zaznaczacie taką aktywność motoparalotniarza? Czy wy macie jakąś mapę, czy po prostu listę sporządzacie, gdzie...
Mamy takie y, paski postępu lotu, na których zapisujemy takie zgłoszenia z powietrza i tak samo sobie zapisujemy taką paralotnię, wiemy dokładnie, w którym ona jest miejscu, jak długo będzie latać ewentualnie. Możemy też zaznaczyć sobie to na wskaźniku radarowym, do czego będziemy pewnie dążyć w przyszłości. Tak, żeby mieć odzwierciedlone dokładne miejsce w naszej, nasz, nasz, w naszym środowisku pracy tak naprawdę, no bo my pracujemy przed radarem i to tam mamy swoje główne informacje i źródło informacji.
Mhm.
I tam byśmy chcieli to mieć wszystko pozaznaczane. Natomiast na razie za dużo czasu to by nam zajmowało, żeby to, żeby to robić, ale plan, planujemy naprawdę usprawnić ten system i wtedy będziemy mogli pewnie więcej informacji udzielać.
Czyli dotychczas, nie, jak leci samolot i widzicie na radarze kropkę, którą jest statek powietrzny, to nas po prostu musicie zrzucić sobie okiem na tą listę obok, tak? Czyli nie ma, nie ma dwóch kropek na radarze, więc na pewno by to ułatwiło.
Tak, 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 na paski, które mamy obok. Nie. Tak, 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 tak.
Wspomniałeś, że opiekujesz się dwoma sektorami F I S, Olsztyn i Warszawa i to są tak jakby dyżury. Jak, jak długo trwa taki jeden dyżur jednego kontrolera? Jak to wygląda?
dwanaście godzin siedzimy w pracy, jesteśmy w sensie na miejscu, natomiast z tych dwunastu godzin zwykle pracujemy osiem. Po maksymalnie trzy godziny możemy pracować na stanowisku, później przynajmniej godzinę przerwy.
Czyli macie przerwę. Rozumiem, czyli musicie odpocząć.
To jest przerwa
Z...
Dokładnie tak.
na dżemkę, czy coś <laughs> robicie w trakcie tej przerwy?
To co, kto co lubi, kto co lubi, tak powiem.
Na...
Fajna praca.
Nie chciałabyś, Barbara?
Rozważę.
Natomiast naprawdę w sezonie, W sezonie ta drzemka nie trwa godzinę na pewno, tylko zanim przyjdzie kolega z nas zmienić i zastąpić na stanowisku, no to zanim mu przekażemy cały ruch, a później zanim od niego przyjmiemy, no to piętnaście minut i piętnaście minut, czyli pół godziny zanim dojdziemy do naszego wypoczynku, no.
Dla tych dżemek. Hmm? No nie, to to już się nie kalkuluje.
No to jak już o tych drzemkach robimy.
Ale zachęcam.
To po takim dwunastogodzinnym dyżurze później ile macie wolnego, żeby odpocząć?
Różnie, różnie to wychodzi. Kodeks pracy w zasadzie nam to reguluje, żadne inne dodatkowe jakby uwarunkowania. trzydzieści sześć godzin w tygodniu mamy mieć przerwy między, między dyżurami. Jedna taka przerwa musi być.
Mhm.
Czujesz się taki obciążony psychicznie, zestresowany i tak dalej, pracując na takim odpowiedzialnym stanowisku? Trzeba mieć pewnie jakieś predyspozycje do tego.
Nie, nie. Szereg predyspozycji sprawdza się przy rekrutacji na, do nas na, do służby.
Mhm.
Trudne są to testy, trudne i nie, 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 nie wszyscy są w stanie je przejść. Natomiast idzie się przyzwyczaić do naszej pracy. No, latem jest ona wyczerpująca i psychicznie, i fizycznie, natomiast nie jakoś szczególnie obciążająca.
A czy wy jako kontrolerzy macie prawo albo obowiązek zweryfikowania naszych uprawnień? Kiedy my do was dzwonimy, jesteście w stanie stwierdzić, czy ja dzwoniąc do was mam w ogóle prawo latać? Czy mam uprawnienia?
A, absolutnie nie. My nie jesteśmy od tego, żeby weryfikować jakiekolwiek uprawnienia. My jesteśmy jedynie po to, aby przyjąć informacje i jakoś swoją wiedzą ewentualnie pomóc, doradzić.
A czy inni piloci na przykład samolotowi w trakcie takiego lotu zgłaszają wam e, informacje, podają informacje przez radio, że widzą motoparalotniarza w miejscu, gdzie na przykład nie powinno go być i ta osoba na pewno nie zgłosiła takiego lotu?
Zdarzają się takie sytuacje. Natomiast no, przestrzeń niekontrolowana ma to do, do, do siebie, że my nie jesteśmy w stanie poza, tak jak wcześniej mówiliśmy, R M Z-em, nie jesteśmy w stanie wychwycić każdego ruchu, który się znajduje u nas w przestrzeni. Latanie nie jest zabronione w przestrzeni niekontrolowanej, także no, bywają takie sytuacje, są sporadyczne, natomiast większość jednak paralotniarzy zgłasza się do nas i jesteśmy w stanie udzielić pilotowi informacji, co to dokładnie lata, na jakiej wysokości zgłaszało przynajmniej loty i w jakim rejonie będzie.
Powiedzieli, że zdarzają się takie sytuacje. Czy wy w jakiś sposób możecie później egzekwować prawo i nie wiem, czy F I S może nakładać jakieś mandaty, kary na pilota, który odwalił tak zwaną partyzantkę, czyli był tam, gdzie nie powinno go być?
Nasza służba jako taka nie jest od, od nakładania jakichkolwiek mandatów, egzekwowania czegokolwiek. My jedynie posługujemy się polityką Just Culture, którą mamy u siebie w, w agencji. E, zgłaszamy jakieś nieprawidłowości w ruchu lotniczym, a czy później są z tego wy- wyciągane jakieś konsekwencje, to już decyduje pewnie komisja i tak to się odbywa.
W zależności od tego, jak gruby jest incydent pewnie, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Dzwoniąc do was, zgłaszamy rozpoczęcie i zakończenie lotu. Czy to prawda, że jeżeli nie zgłoszę zakończenia lotu, wy możecie z tego też wyciągnąć jakieś konsekwencje prawne albo rozpocząć jakąś akcję poszukiwawczą, za którą ja mogę później zapłacić? Są takie sytuacje?
Zdarzają się takie sytuacje, natomiast my nie, na pewno nie, nie wyciągamy daleko idących konsekwencji od takich lotników. Pełnimy służbę alarmową, to prawda, dla wszystkich statków powietrznych, o których wiemy, że znajdują się w naszej przestrzeni i które potrzebują pomocy. Inaczej wygląda sytuacja, jeśli chodzi o, o loty samolotów, statków powietrznych z, z, czy, czy śmigłowców z planami lotów, bo to są dwie różne sytuacje. Zgłoszenie telefoniczne czy zgłoszenie z powietrza nie jest samo jako takie planem, oficjalnym, formalnym planem lotu. Żeby taki plan lotu złożyć i żeby mieć zapewnianą służbę alarmową przez F I S, trzeba taki plan lotu złożyć na briefing odpowiednio wcześniej. Ten plan lotu zostaje przyjęty i wtedy po wyraźnym żądaniu pilota my ten plan lotu otwieramy i pełnimy służbę alarmową aż do momentu zakoń- zakończenia, zamknięcia tego planu lotu. Czyli w takiej sytuacji na pewno służby alarmowe byłyby poinformowane, no ale wiemy, że paralotniarze nie, nie składają planów lotu jako takich i jedynie posługujemy się tym zgłoszeniem telefonicznym, którego dokonujecie. Oczywiście, jeśli nie zadzwonicie po zachodzie słońca, czy po, po wyznaczonym czasie, w którym mieliście zakończyć takie loty, informator może się tak zdarzyć, że zadzwoni, na pewno się dopytać, czy, czy dany lot się zakończył.
Mhm.
Natomiast no, na pewno żadne konsekwencje z tego, z tego tytułu nie spotkają danego.
To ja mam jeszcze, to ja mam jeszcze jedno takie pytanie a propos tego, co przed sekundą powiedziałeś. Czy w momencie, kiedy na przykład zapomnimy zadzwonić po takim locie i przypomni nam się, nie wiem, o godzinie dwudziestej trzeciej, czy wtedy warto zadzwonić jednak potwierdzić, czy po prostu olać sprawę i...
My siedzimy na stanowisku dwadzieścia cztery godziny na dobę, zawsze tam ktoś jest i zawsze odbierze ten telefon, więc oczywiście jak najbardziej za- zachęcam do, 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 do wykonywania tego typu telefonów.
Czyli nawet jak zapomnimy zadzwonić zaraz po locie, warto, warto ten lot zgłosić. A to następne pytanie, jakie mi wpadło do głowy, to wspominałeś, że niektórzy zgłaszają się z powietrza i my jako motoparalotniarze ze względu na prawo nie każdy może posiadać łączność dwukierunkową na pokładzie. Znam kilku motoparalotniarzy, którzy spełniają te warunki, ale powiedz mi, czy zdarza ci się, że słyszysz, że na przykład nie, nie dzwoni motoparalotniarz telefonicznie, nie zgłasza tego lotu, tylko przez radio?
Mamy, mamy paru takich motoparalotniarzy, rzeczywiście pod Warszawą, w strefie obowiązkowej łączności oczywiście i oni się zgłaszają, mają te radio, ale to naprawdę, tak jak powiedziałeś, jest ich, nie, jest ich niewielu, może dwóch, może trzech.
Myślę, że znam ich doskonale, bo chłopaki również latają samolotami, mają P P L-kę, więc uprawnienia już mają i czasami widzę, jak w strefie R M Z, gdzie w okolicach na przykład Zalewu Zegrzyńskiego maksymalny pułap dla nas bez łączności jest to dwieście A G L, A widzę czasami motoparalotniarza, który, który pruje w kosmosie gdzieś sześćset siedemset metrów i później jest śledztwo, kto leciał tak wysoko i kto złamał prawo, natomiast kolega cały na biało wychodzi, mówi, że złożył plan lotu, miał łączność dwukierunkową, więc wszystko odbyło się zgodnie z planem.
Tak, i wielu właśnie młodych pilotów, co nieraz słyszałam, trochę się powiedzmy, nie wiem, wstydzi, krępuje do was zadzwonić, bo uważają, że zabierają wam wasz cenny czas, który wy powinniście poświęcić dla większych statków powietrznych. Czy jest czego się krępować? Czy jest tak, że, że my jesteśmy jakby na niższym poziomie waszego zainteresowania niż te duże samoloty?
Absolutnie nie, natomiast jeśli chodzi, nie, nie trzeba się krępować, natomiast jeśli chodzi o ten poziom zainteresowania, to jest tak, że oczywiście w dużej mierze my swoją uwagę przeznaczamy na to, co widzimy na wskaźniku radarowym. Was nie widać na wskaźniku radarowym, natomiast znamy miejsca, w których jest duża aktywność paralotniarska i jak do nas zadzwonicie, to na pewno będzie nam dużo, dużo łatwiej i dużo bezpieczniej będzie też innym użytkownikom przestrzeni, bo powiemy po prostu, do jakiej wysokości macie zgłoszone loty, aby się rozglądać, aby uważać. No i na pewno to zwiększa bezpieczeństwo w przestrzeni.
Uprzedziłeś moje kolejne pytanie, bo to też jest jakiś mit, który krąży wśród nas, pilotów motoparalotniowych, bo wiele osób uważa, że my tak samo jesteśmy widziani na radarze jak stado gołębi i chciałem <laughs> albo potwierdzić, albo zdementować tą plotkę, czyli nie widzicie nas na radarach.
Nie, nie, nie. Raczej nie widzimy was na radarach, zwłaszcza że nie, nie posiadacie transponderów, e, które to w, odpowiadają w dużej mierze za, za zobrazowanie radarowe. Oczywiście mamy też radary pierwotne, które, mm, które działają na zasadzie odbicia fali. No natomiast jesteście zbyt małymi obiektami, żeby to, żeby to funkcjonowało. Stada gołębi również nie widzimy na, <laughs> na radarze, także...
Czyli mit, jednak mit. A powiedz proszę, czy zanim pilot zadzwoni do was i będzie się jakby dowiadywał, na jakiej wysokości może lecieć i w którym kierunku może lecieć, czy są jakieś narzędzia, strony internetowe, gdzie taki pilot może zaczerpnąć informacji zanim poleci, na przykład gdzie może sobie sprawdzić strefę i tak dalej, i tak dalej?
Jak najbardziej, jak najbardziej może to zrobić na parę sposobów. Stosunkowo niedawno Polska Agencja Żeglugi Powietrznej odpaliła swój własny portal I W B, Internet Web Briefing, i tam można sprawdzić zajętość, aktualną zajętość przestrzeni powietrznej, można zaplanować sobie trasę. Naprawdę bardzo polecam, polecam z tego korzystać.
Przypomnijmy tylko tak, I W B, tak?
Myślę, że podlinkujemy to pod odcinkiem, żeby każdy mógł sobie znaleźć, bo to fajne narzędzie, myślę, będzie. Okej. Jeszcze chcieliśmy zadać pytanie, czy modelarze i droniarze też do was dzwonią zgłaszać swoje loty? Jak to wygląda u tych, no może jeszcze trochę mniejszych od nas, żeby nie było, że my jesteśmy tacy, tacy najmniejsi. <laughs>
Zdarza się, zdarza się. Znamy, znamy modelarzy w naszej przestrzeni powietrznej również, dzwonią do nas i oczywiście znamy te miejsca, więc nawet y, za dużo nie muszą tłumaczyć, tylko mówią, że latające modele w tym i w tym miejscu i my już wiemy, o co chodzi. Tak, tak samo zapisujemy informacje jak od was, też się tym interesujemy jak najbardziej. Jeśli chodzi o droniarzy, Polska Agencja Żeglugi Powietrznej działa prężnie w tym, w tym zakresie. Wie, że to jest sektor, który będzie się na pewno prężnie rozwijał i stworzyliśmy swoją własną aplikację, a w zasadzie współpracowaliśmy z Drone Radarem, teraz już, teraz już Polska Agencja Żeglugi Odpo- Powietrznej odpowiada za tą aplikację i dzięki temu mamy taką komunikację, jakby można powiedzieć dwustronną z droniarzami. My widzimy ich zgłoszenia, widzimy do jakiej wysokości, w jakim miejscu latają i możemy komunikować się z nimi elektronicznie.
Ja mam jeszcze takie pytanie, bo ja użytkuję strefę tak naprawdę w C T R-ze Warszawa, bo mamy taką strefę na Wilanowie sto jedenaście Alfa i Bravo i jak wspominałeś, pięć lat już pracujesz. Czy były jakieś incydenty, że na przykład samoloty zgłaszały, że widzą za blisko motoparalotniarzy? Albo czy znasz historię na przykład z innych sektorów w Polsce, gdzie motoparalotniarz sprawił, że był to taki gruby incydent, bo krążą historie i plotki między pilotami, ale nigdy nie, nie wiemy, czy to są potwierdzone. Może ty nam tutaj rozwiejesz.
Z mojego doświadczenia nic takich, takich sytuacji nie było, natomiast no, niektóre strefy rzeczywiście są blisko nawet przestrzeni kontrolowanych. Te, te, te strefy, o których wspomniałeś, znajdują się naprawdę na granicach, a, albo, albo w zasadzie wydzielone są wręcz z, ze strefy kontrolowanej lotniska.
Konstancin Gołków, bardzo blisko, tak. Tak, wydzielone.
I w zależności od kierunku podejścia, od kierunku w użyciu, pasa w użyciu na Okęciu, czasami zdarza się, że te strefy trzeba albo dezaktywować, albo przynajmniej obniżyć ich, ich aktywność, tak żeby komunikacyjne statki powietrzne z odpowiednią separacją były w stanie podejść na lotnisko kontrolowane. Natomiast jeśli chodzi o pilotów prywatnych, to nigdy nie mieliśmy jakichś większych problemów z tym.
No tak, ta strefa jest no, o tyle restrykcyjna, że na wieży jest lista w ogóle uprawnionych pilotów, żeby ją e, otworzyć i osoba, która otwiera strefę, jest odpowiedzialna za innych pilotów, ale też kolejne moje pytanie jest takie, chciałbym zrobić sobie touch and go na Okęciu. Czy w ogóle motoparalotniarz może coś takiego zrobić? Czy jakie musi spełnić warunki, aby legalnie móc polecieć i na przykład zrobić sobie touch and go na pasie, na dwa sześć na przykład?
Nie, nie wiem, czy, nie wiem, czy, czy, czy jest to, jest to w ogóle możliwe. W strefie kontrolowanej lotniska na pewno wymagany jest plan lotu i wyposażenie statku powietrznego powinno być również standardowe, transponder dokładnie.
Czyli transponder.
No jak wiemy, paralotnie nie ma. <laughs> Nie ma.
Ale zdarzyły się sytuacje, zdarzyły się sytuacje, gdzie motoparalotniarze latali. Nawet bodajże w Warszawie była ta sytuacja z wulkanem na Islandii parę lat temu i była sesja robiona właśnie z motoparalotni na Okęciu, z tym, że prawdopodobnie pilot miał i transponder, i komunikację, ale jest to możliwe, tak?
Okej, okej.
Jeżeli byśmy spełnili te warunki, czyli dwukierunkowa łączność, znaki i transponder, to możemy to zrobić, tak?
Radio tak, tak. No z, z moich informacji wynika, że, że tak.
No to
Czy, czy tak rzeczywiście jest? Trzeba byłoby pewnie kontrolera wieżowego spytać. Natomiast no, Myślę, że myślę, że byłoby to, byłoby to jak najbardziej możliwe. Poza tym C T R nie są aktywne niektóre dwadzieścia cztery godziny na dobę, tylko trzeba byłoby pewnie uzgodnić to z zarządzającym lotniskiem. Czy można jakiekolwiek operacje tam wykonywać poza godzinami aktywności.
Mnie najbardziej w tym wszystkim nurtowało to, co w zasadzie widzę u mnie na startowisku, nurtuje też moich kolegów. Jest zawsze tak, ty dzwonisz, nie, ty dzwoń, nie, ja nie, ja się wstydzę.
Okej. <laughs> Na pewno skorzystam.
I jest takie, jakby jest taki, taki opór przed tym dzwonieniem i naprawdę jest takie zrzucanie jeden na drugiego, tak jakby to było najbardziej wstydliwa rzecz zadzwonić tam, no, no bo przecież my tylko właśnie tacy mali paralotniarze i tak dalej, a tutaj samoloty, to co już wcześniej mówiliśmy, nie?
Ale może piloci boją się jakiejś odpowiedzialności. Czy oni ponoszą odpowiedzialność za taki telefon?
Albo też, że coś powiedzą źle, albo że nie, że nie będą wiedzieli dokładnie, jakie informacje podać. Czy to jest tak, że na przykład ja zaczynam swój lot, tak? I chcę do was zadzwonić, ale nie jestem pewna, co w sumie mam podać, tak? Dzwonić czy nie dzwonić? Czy olać to? Czy wy mi pomożecie jakby skonstruować tą odpowiedź moją i powie- to, co ja mam wam powiedzieć, czy raczej nie robić sobie wstydu i nie dzwonić?
Oczywiście. Na pewno wypytamy o rzeczy, które będą nas interesować, będą niezbędne i pomogą nam w zapewnieniu bezpiecznego ruchu lotniczego w, w, w rejonie.
<laughs> No to też dobrze wiedzieć.
Kontrolerzy wyślą ci strzałkę na telefon, w którym kierunku, ale może <laughs> rozwijając tą twoją myśl, to może być też taka sytuacja, że piloci mają pewne obawy przed zadzwonieniem na F I S, bo jeżeli zgłaszają otwarcie lotu i jest przykładowo dziesięć motoparalotni, bo ja znam startowiska, gdzie jak jest dobra pogoda w sezonie, to i trzydzieści osób lata.
No tak.
I mogą być takie sytuacje, w których pilot boi się odpowiedzialności, bo on otworzy strefę i będzie to strefa trzy cztery kilometry wokół startowiska, a ktoś wytnie jakiś numer, poleci pięćdziesiąt kilometrów, nie zgłosi tego. I też zdarzały się sytuacje z mojego doświadczenia i opowieści, że niektórzy po prostu zgłaszali te loty już będąc w powietrzu, bo na szczęście mamy możliwość rozmawiania przez telefon komórkowy, więc po starcie otwierali, ale to już lepiej po starcie zadzwonić, niż w ogóle nie dzwonić.
Już w ogóle nie dzwonić, oczywiście, pewnie. Wszystkie chwyty dozwolone.
Byleby było bezpiecznie, to jest najważniejsze.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Zatem wyczerpaliśmy pulę naszych pytań do naszego dzisiejszego gościa. Dziękujemy ślicznie, Piotrze, że dałeś się zaprosić na nasz podcast.
Tak, i że trochę, myślę, wnieśliśmy takiego faktoru edukacyjnego do naszego podcastu, tak, bo zależy nam na tym, żeby mówić pilotom, jak latać bezpiecznie.
Ja również dziękuję.
Ślicznie dziękujemy. Życzymy jak najspokojniejszych dyżurów.
Dużo drzemek.
Tak, i, i oby wszyscy piloci motoparalotniowi po tym odcinku zgłaszali loty na F I S. Dziękujemy.
Zachęcamy. Dziękujemy.
Dzięki, do usłyszenia.
Jak sami słyszeliście, zgłaszanie lotów do F I S jest bezpłatne, zajmuje parę chwil, a przy tym jest bardzo ważne dla naszego bezpieczeństwa oraz pilotów innych statków powietrznych, którzy latają w naszej okolicy. Śmiało możecie skorzystać z naszego przykładowego scenariusza, jak zgłaszać i kończyć loty. Czasem, jeśli jesteście w nowym miejscu i nie do końca wiecie, jak wysoko i gdzie możecie lecieć, kontrolerzy F I S są do waszej dyspozycji i bez problemu wyjaśnią wam zasady panujące w miejscu, z którego możecie wystartować. Jeszcze raz gorąco zachęcamy, byście zgłaszali każdy swój lot.
Warszawa i Olsztyn, informacja, słucham.
Dzień dobry, chcielibyśmy zgłosić lot dwóch motoparalotni.
E, tak, w jakim miejscu?
W Zegrzu?
W Zegrzu?
Tak, w Zegrzu. Chcielibyśmy lecieć na sześćset metrów. W sumie to nie wiemy, na jaką wysokość możemy tu lecieć. Czy może pan nam podpowiedzieć?
E, maksymalna wysokość w tym rejonie e, dla statków nieposiadających dwukierunkowej łączności to dwieście metrów A G L.
Okej, zatem poprosimy dwieście A G L i będziemy lecieć w kierunku Serocka, w tą i z powrotem, czyli kierunek północny.
E, przyjąłem i jak długo?
Startujemy za około dziesięć minut. Planujemy lądować za godzinę, może dwie, albo zgłośmy to do zachodu słońca.
E, dobrze, proszę w takim razie o telefon e, z zakończeniem lotów i proszę zwrócić szczególną uwagę, dziś mamy bardzo duży i intensywny ruch w tamtym rejonie.
Dziękujemy i do usłyszenia.
Dziękuję. Warszawa i Olsztyn, informacja, słucham.
Dzień dobry ponownie, Paweł Kozarzewski. Chciałbym zgłosić zakończenie lotu dwóch motoparalotni w Zegrzu.
Okej, przyjąłem, dziękuję.
Do usłyszenia, dziękujemy.
Miłego dnia.
Więcej informacji na stronie w w w kropka sky therapy kropka p l. Przed przystąpieniem do własnej Sky Therapy skonsultuj się z instruktorem lub innym pilotem, który i tak z rozsądkiem zaleci ci instruktora. Produkcja i realizacja Airborne Media. Czytał Tomasz Knapik.